Ola i Marcin Sawiccy zapraszają do wysłuchania podcastu u Sawickich. Nasz podcast y, związany jest z szeroko rozumianą edukacją zarówno dzieci, jak i nas dorosłych.
Zanim zaczniemy słuchać naszego, rozmawiać i pewnie słuchać naszego <laughs> podcastu, zapraszamy Was do ocenienia tego, tych, tych naszych, tego i innych podcastów na, nasz, na aplikacjach, na której słuchacie. To bardzo jakby nam pomaga docierać do większej ilości osób, które są po prostu zainteresowane edukacją. A o czym chcielibyśmy porozmawiać dzisiaj? Dzisiaj chcieliśmy porozmawiać w naszym podcaście o takim gorącym, jak mianowicie w maju nagrywamy ten podcast, temacie, mianowicie uroczystości pierwszej komunii, sakramentu pojednania w zasadzie pierwszej komunii, ponieważ póki co jeszcze spora ilość dzieci przystępuje do tego sakramentu. Wiąże się z tym dużo i oczekiwań, i refleksji. Jest tam moment zarówno wydaje się ciszy, ale i gwaru rodzinny, ale bardzo indywidualny. Z drugiej strony ma pewien charakter taki wręcz czasami totalny. W dzisiejszych czasach mamy czasami trochę już inne potrzeby, albo mamy, bardziej się reflektujemy, jak, jak mogłoby to wyglądać.
Mhm.
I dzisiaj chcielibyśmy porozmawiać o tym, nie jak jest źle, albo nie jak nie powinno wyglądać, tylko podzielić się refleksją, jak wygląda sakrament pojednania i pierwszej komunii w barankach.
Mhm.
I nie będzie to rodzaj, mi się wydaje, Olu, instrukcji, tylko bardziej takiej opowieści. Tak jakbyśmy w tym podcaście chcieli trochę namalować, a bardziej ty byś namalowała to, jak, jak to wydarzenie wygląda, żeby tym, którzy może już troszeczkę wiedzą albo nie wiedzą, a chcieliby się dowiedzieć więcej, mogła powstać taka opowieść e, zasłyszana e, o, o tym, o tym, jak to może wyglądać w barankach, albo jak to powinno wyglądać w barankach, albo jak to w ogóle powinno wyglądać.
Mhm. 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 <laughs>
Mówię jako wielki fan.
Tak. <laughs> Jako tata.
Jako, jako tata, tak, jak, jako tata, jako, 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 jako współmałżonek prowadzącej.
<laughs> Jako współprowadzący. No tak, bo, bo rzeczywiście, rzeczywiście tak myślę sobie, że to jest bardzo ważne, może to, co na końcu padło, bo baranki, tak dla takiego, może takiego tylko przypomnienia, ym, prowadzone są, wspólnoty baranków, może tak już powinniśmy to nazywać, prowadzone są przez małżeństwa, przede wszystkim przez małżeństwa.
Przypomnienia. Tak.
Oczywiście zdarzają się też osoby, osoby pojedyncze. Yy, mamy wspaniałą siostrę Urszulankę, Beatkę, ale przeważnie prowadzą grupy barankowe małżo- małżonkowie, czyli całe rodziny, wspólnie z kapłanem. To jest nasze założenie, musi być kapłan, nie może nie być kapłana, ale większą taką, w pewnym sensie taką pracę Taką codzienną pracę, prowadzenie tych grup, prowadzenie tych spotkań biorą na siebie rodziny.
Tak. Tak, ale my tu już te, jakby to nie, nie skupiam się na przypominaniu, tylko tak jakbyśmy tak potrafili powiedzieć, zaczynamy.
Tak, i teraz tak, i teraz jak to się odbywa?
Jak, jak, jak to się odbywa? Jak...
I teraz, bo to jest, bo to jest bardzo ważne, bo jeżeli to jest umocowane w dom, w rodzinach, bardzo mocno umocowane w rodzinach, a nie gdzieś na przykład na katechezie w szkole z panią katechetką i my jako rodzice mamy dostęp wtedy tylko do jakichś spotkań czy zebrań, to bardzo mocno jest nasze.
Mhm.
I teraz rzeczywiście trzeba by było zacząć od, od spowiedzi, bo ona jest no ściśle związana z, z pierwszą komunią świętą. Często się jakoś ją tam pomija, traktuje jako coś, co trzeba odbyć. No, musi być spowiedź, bo, bo nie będzie jutro komunii, tak? Ja bym może, po, może bym tak się podzieliła doświadczeniem grup, czy, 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 czy tego sposobu prowadzenia, jaki przez wiele lat z ojcem Przemkiem Ciesielskim wspólnie y, prowadziliśmy, czy prowadzimy. Y, to jest pewnego rodzaju specyfika, ponieważ te nasze grupy miały charakter wyjazdowy, czyli przyjeżdżało się do nas, do naszego domu na kilka w roku trzydniowych zjazdów i również ten zjazd komunijny był wyjazdowy. Wiele grup baranków, odkąd wypuściliśmy baranki w świat, w Polskę, działa przy parafiach i to jest absolutnie cudowne.
Polska?
I my wtedy wręcz mamy takie założenie, że musimy wyjeżdżać, bo bez wyjazdu nie ma w ogóle takiej, nie, za, nie zawiąże się wspólnota. Wiele grup też na sam koniec wyjeżdża, żeby jakby tuż przed komunią jeszcze raz się wyciszyć i być razem. Ale ten moment właśnie tego spotkania z, ze spowiedzią i z pierwszą komunią na wyjeździe jest często z jednej strony bardzo trudny, bo rodziny, rodzice czasami się boją, jak zareaguje rodzina, a potem się okazuje, że wyciągnięcie takiej rodziny, na przykład właśnie w góry, wynajęcie jakiegoś domku czy jakiegoś miejsca i spędzenie tych, tych dwóch, trzech dni tylko i wyłącznie jakby nastawieni w tej ciszy, w tym wyrwaniu z tego kontekstu y, takiego szalonego życia, bardzo niezwykle przynosił
Środowiska, tak, tak, tak. I teraz spróbujmy tak namalować, nawet nie odnoszę, nawet się, jakby się jakbyś tak w głowie miała jakieś, nie, nie tak ogólne, ale jakoś tam sobie konkretne takie wydarzenie, jak to wygląda.
konkretnie do dni. Tak, tak, tak. Więc, y, więc my zawsze propo- my zawsze proponujemy y, układ taki, że w piątek przed komunią, która zwykle jest w soboty, bo o wiele łatwiej w parafii nie wcinać się pomiędzy inne msze święte, tak?
Znaleźć czas.
Więc w piątek przeważnie o godzinie piętnastej spotykaliśmy się z dziećmi w kościele na mszy świętej, mszy świętej, która miała zakończyć się spowiedzią. To była msza święta, która jednocześnie była rocznicą komunii z, poprze- z poprzedniego roku. To było tylko zaproszenie, ale bardzo często wiele dzieci przyjeżdżało. My tak to mówiliśmy, że to jest takie przekazanie pałeczki, że te dzieci i te rodziny z zeszłego roku przekazują, yy, przekazują dalej. I msza święta bardzo prosto prowadzona, w sensie taka no, nierozbudowana, prosta msza święta, w czasie której odnawialiśmy y, sakrament Chrztu Świętego i ten moment zapalenia świec, żeby wszystko nie było na drugi dzień, żeby nie było za dużo tych wrażeń y, właśnie w czasie samej uroczystości komunijnej. I dzieci przychodzące przeważnie z rodzicami. To był ten moment, na którym jeszcze, na który jeszcze raczej się nie zaprasza tłumnie gości i rodziny.
Znaczy nie raczej z rodzicami, przychodzą z rodzicami.
Tylko raczej tylko z rodzicami, tak mówię, czy z rodzeństwem.
Tylko, właśnie, tylko z rodzicami, tak.
Oczywiście jak babcia, dziadek, jasne, że tak, ale zaproszenie przychodzą z rodzicami.
Tak, ale chodzi o to, że bez rodziców to się nie odbywa, nie przychodzą sami, z rodzicami.
I teraz po zakończeniu mszy świętej wszyscy jesteśmy w ławkach. Ojciec wystawiał Najświętszy Sakrament, rozpoczynała się adoracja i ojciec, albo czasami dwóch ojców, bo czasem potrzebowaliśmy więcej kapłanów, siadał sobie po prostu na schodkach ołtarza pod, przy Najświętszym Sakramencie. Tutaj z przodu, pod, pod monstrancją, przy Najświętszym, pod ołtarzem. I teraz, która, które dziecko było już gotowe, to wychodziło z rodzicami, rodzice trzymając za ręce. Myśmy wcześniej prosili o to rodziców, to było jakby tak delikatnie zasugerowane, żeby to tak było. Rodzice wyprowadzają dziecko z ławki, trzymając za rękę, za ręce i klękają w niedalekiej odległości od ołtarza. I dziecko podchodzi do kapłana, siada sobie obok niego na tym schodku ołtarza i dziecko się spowiada, a w tym czasie rodzice są bardzo blisko po prostu te, tego dzieciaczka swojego i modlą się za to dziecko. To jest taka no, niezwykła modlitwa wstawiennicza za dziecko. Bardzo wzruszający moment. I w momencie bardzo głęboki, bardzo głęboki, bardzo głęboki.
I taki głęboki, bo to nie jest tylko oparte na jakiejś tam emocji, tylko taki, taki, takiej modlitwie.
I po spowiedzi yy, następuje ten moment, w którym, yy, w którym kapłan przekazuje dziecko w ręce, w objęcia rodziców. I rodzice po prostu przytulają, to czasami trwa chwilę, nikomu się nie spieszy. Przytulają to dziecko i gdy je już utulą, ten uścisk taki, taki, taki matczyno-ojcowski, gdy utulą dziecko, to wtedy rodzice nakładają na to dziecko wyspowiadane białą szatę, czyli białą albę. Tę albę, w której jutro przystąpi do komunii. I to, tu zrobię taką małą dygresję, to ma bardzo głęboki symboliczny sens, bo to ma odwołanie oczywiście do Chrztu Świętego i do białej szaty, którą się otrzymuje na chrzcie, odwołanie do koloru białego, czyli do, do symbolu czystości, ale też ma wielkie odwołanie do, do, do Ewangelii, do przypowieści o zaproszonych na ucztę.
Zaproszenie.
To jest ta przypowieść, którą pewnie wszyscy dobrze znamy, bo to jest ten moment, w którym Pan zaprasza na ucztę, ludzie przychodzą na tę ucztę, siadają za stołem i w, i w pewnym momencie wchodzi człowiek, który nie ma na sobie szaty.
I co robi ten pan? Gospodarz? Wyprasza go. Nie masz szaty, wyjdź. I on wychodzi. Wtedy my się przeważnie wszyscy buntujemy. Jak to nie włożył szaty i został wyproszony? Tymczasem należy wiedzieć, że w tamtych czasach wraz z zaproszeniem na ucztę otrzymywało się szatę.
Zaproszenie. Zaproszenie.
Czyli tamten człowiek z Ewangelii otrzymał szatę, ale jej nie nałożył. Pytanie, dlaczego jej nie nałożył? Dzieci mają, bo my rozmawiamy o tym wcześniej z dziećmi na spotkaniach, dzieci mają dużo więcej ciekawszych intuicji niż my, ale to jest ten moment, kiedy to dziecko symbolicznie w, ty, w tym momencie otrzymuje szatę, zaproszenie na ucztę, na, tę, na tą jutrzejszą ucztę.
Otrzymuję to zaproszenie.
I wraz z rodzicami siada z powrotem w ławce, nie wychodzi z kościoła, ponieważ cały kościół, my wszyscy, modlimy się albo w ciszy, a przerwano, przerwana ta cisza jest kanonami, psalmami.
Kanonami.
Zawsze warto poprosić kogoś, kto y, śpiewa po prostu. I ta płynąca po prostu modlitwa psalmami czy kanonami. I kolejni podchodzą, ci, którzy są gotowi. I ta, ta uroczystość trwa długo, ale po prostu to jest coś takiego niesamowitego, że my w ogóle tego nie czujemy tego czasu. I na koniec wyspowiadane wszystkie dzieci, ja to bardzo lubiłam, Sia- zawsze ja je brałam i po prostu siadamy sobie pod ołtarzem i one tak siedzą i to jest taka, no taka adoracja w, w największej istocie. Panie Jezu, jestem, tak? Jestem, po prostu jesteśmy, siedzimy, jesteśmy. I zakończenie, błogosławieństwo i wychodzimy. I to jest spowiedź. Prosimy, tak technicznie tu dodam, żeby rodzice byli wyspowiadani wcześniej, albo prosimy innego kapłana, który po prostu z tyłu kościoła gdzieś w konfesjonale spowiada gości czy też rodziców.
Tak.
To jest spowiedź dzieci.
Ja.
O.
I to jest, i Ola, to jest ten pierwszy dzień, albo ten pierwszy element tego, tej, tej niezwykłej uroczystości.
Tak.
A teraz następnego dnia wstajemy rano i jest
Ym, I następnego, tak, i tutaj, i tutaj jeszcze może jedną rzecz powiem, bo to jest też ciekawe, czasami się to jakby wymyka. Ważne są te proste alby. My nigdy nie robimy żadnego kroju na wszystkie dzieci takich samych. Każdy sobie szyje w domu, jaką albę chce. Ważne, żeby była bardzo prosta, żeby na przykład weszła, technicznie już to jest uwaga, weszła na to ubranie w piątek.
łatwo do nałożenia i tak.
Tak, bo teraz kiedyś pamiętam, ktoś miał jakąś sukienkę, to nie mógł wcisnąć tej alby, a to jest ten piękny gest, taki symbol włożenia, nałożenia tej alby. Prościusieńkie alby, bez żadnych tam cudów. Dzieci w czasie uroczystości pierwszej Komunii Świętej siedzą z dziećmi, z rodzicami. Jeśli się uda, no to jest ławeczka przeznaczona dla, dla rodziców i, i dla tego dziecka, czy, czy dla całej rodziny. To już jak tam w danej rodzinie, w danym kościele się uda, w zależności od technicznych możliwości. Przychodzimy oczywiście wcześniej. Gdzie nie robimy
Ale dzieci siedzą, jakiekolwiek nie były możliwości, to jednak dzieci z rodzicami.
zawsze z rodzicami. Nie robimy żadnych prób.
Przeciwnie.
Możemy się tylko umówić na to, kto w której ławce siedzi, bo może warto, żeby jakieś maleńkie dzieci nie, nie usiadły na samym końcu i nie zostały przez wielkich tatusiów <laughs> zasłonięte. Siadamy po prostu w tych ławkach i jesteśmy. Jest, jest bardzo prosta Liturgia. To, co jest takim dodatkiem, ale bardzo takim pięknym dodatkiem, to jest to, jest to, że wcześniej ktoś z rodziny, jakaś rodzina przygotowuje i piecze bochenki chleba, które są wraz z w procesji z darami, wraz z, z winem, z chlebem, winem. Jest wniesiony ten kosz z tymi, z tymi, z tymi chlebami, jest wniesiony pod ołtarz i potem po mszy świętej symbolicznie ojciec rozdaje każdemu dziecku i dzieci przed kościołem łamią ten chleb z całą rodziną i z przyjaciółmi, z wszystkimi, którzy tam... To jest bardzo piękny moment.
Więc generalnie jakby z tego, co tak Ola, jak opowiadasz, to jakby kluczem przeżywania tego jest pewna prostota, pewna taka nieskomplikowaność, skupienie się na liturgii. Yy, nie ma, to w ogóle tak.
Marcin, nie ma fotografii, prawda? Dla wielu osób to jest trudne, ale my już to mówimy na pierwszym spotkaniu barankowym.
Tak. Tak, tak. Rozumiem, nie ma fotografii w znaczeniu od smartfona po wypasiony, tak.
Nie ma żadnych zdjęć. Przypominamy w ostatniej chwili jeszcze, bo czasami jakiś gość może nie usłyszał. Bardzo o to prosimy. Nie ma żadnych zdjęć. Jest potem i przy, można sobie robić ile się chce, ale sama ta uroczystość jest bez żadnego, bez jed, nawet bez jednego wspólnego. Nie ma żadnego fotografa, nic nas nie odciąga.
Znaczy wspólne jest po, może być po.
Może być po, ale nie ma, nawet nie ma czegoś takiego, że wykupujemy jednego, zamiast pięćdziesięciu będzie jeden.
Po.
Nie ma żadnego. Nie ma w ogóle fotografii. To jest nasze założenie. I naszym założeniem też takim wcześniejszym, już, już dużo wcześniejszym, do czego podprowadzamy rodziców i przeważnie rodzice są przekonani, często jest trudność z rodziną.
Tak.
Komunia Święta bez prezentów. To jest taki bardzo, jeśli...
Znaczy ona ma prezent, ale, ale jeden,
Prezentem jest jedynym Pan Bóg, tak. I teraz tak, jeżeli się uda nakierować rodzinę, że jest trzysta sześćdziesiąt ile tam, cztery dni w roku, kiedy możecie obdarowywać.
pięć.
trzysta sześćdziesiąt pięć jest wszystkich, tak? A tego dnia nie ma prezentów. Możecie każdego innego dnia, to jest tyle świąt, ale nie w dzień komunii. Nie, jakby nie z tej okazji. Bardzo fajne rozwiązanie nam zatrybiło i myślę, że działa w wielu grupach, bo wiele rodzin, wiele rodziców, czy cioć, czy chrzestnych nie jest w stanie tego przeskoczyć. I któregoś razu, na samym początku jeszcze naszych tej drogi barankowej, taka jakaś podpowiedź przez jedną rodzinę została zaproponowana. Rodzice mogą powiedzieć do chrzestnych, czy do, czy do dziadków, czy do cioć, że nie ma prezentu, bardzo was prosimy, uszanujcie to, ale my z dziećmi, czy, czy mama z dziećmi, czy razem z tym dzieckiem, chcielibyśmy po komunii wybrać się na jakąś pielgrzymkę, na wyjazd w góry, w gdziekolwiek. Ten wyjazd kosztuje. I jeśli możecie, dołóżcie się do tego. Bardzo konkretna jakby, po, bardzo konkretne wsparcie dla rodziców, którzy przeważnie są młodzi.
Którzy dzięki temu mogą spędzić czas z, z, z dzieckiem.
I chodzi o ten czas.
Tak, ten czas.
Prezentem czas, prezentem czas, tak, czas i poświęcenie tej uwagi.
Ola, ale tak wracając jeszcze do tej uroczystości, czyli jest, jest, jest prostota, jest pewien spokój, a sama, sama, pies, sama pierwsza, sama komunia, ale się jakbyś powiedziała.
Samo pod, sama komunia. Właśnie, to jest też bardzo ważne. Pod, y, y, to, to, bez żadnych prób, po prostu umawiamy się na to, że podchodzi najpierw jedna rodzina, trzy, kolejność tylko ustalamy, tak, że najpierw ta ławeczka, później druga, trzecia.
Znaczy kolejność można ustalić. Tak, tak.
Y, wychodzi z ławki Jedno dziecko z rodzicami, trzyma, rodzice trzymają dziecko za ręce, prowadzą.
Tylko tu mówiłem, trzymają za ręce, nie w sensie, że uciekające dziecko, tylko żeby dodać takiego ciepła.
Nie, prowadzą, dziecko jest pomiędzy nami.
Tak, tak, tak.
Klękamy i jest udzielona komunia święta dziecku i rodzicom.
I rodzicom.
Nawet jeżeli są jakieś przeszkody, to zawsze ojcowie mówią, żeby po prostu dać sygnał, wtedy błogosławieństwo rodzic y, otrzymuje.
To jednemu rodzicu.
To jest takie bardzo ważne, żeby razem z dzieckiem wyjść. I dopiero gdy ta rodzina odchodzi i oddaliła się do ławki, wychodzi druga. Nie robimy żadnych kolejek. Nigdzie się nie spieszymy.
Nie spieszy.
To jest tak ważny moment, to jest tak niesamowity. No i, i wszyscy się modlimy. Także mm, yy, nie wiem, co powiedzieć. No jest to po prostu...
Znaczy, znaczy, bo z jednej strony z tego, co opowiadasz, to, to, to jest oryginalność tego rozwiązania polega w, w jego prostocie, bo tak naprawdę jakby tak opowiedzieć, na czym to, to, to polega, to wymieniasz elementy, które upraszczają, jakby pomagają skupić się na najważniejszym, do, do takiej prostej, jasnej symboliki, a jednocześnie do dużo pokoju i tym, co ewentualnie warto by może zadbać, to o, o, o jakiś spokojny śpiew, który jakby w tym rytmie tego spotkania pomaga modlić się i przeżywać to.
Mhm. Mhm. Tak, tak, tak. Ja bym jeszcze dodała coś takiego. Ta uroczystość jest zwieńczeniem tego całego roku.
No, tak.
I żeby była ta jedność z tym rokiem, spójność.
Spójność taka.
Ja na przykład bardzo lubiłam rozłożyć to koło liturgiczne z kilkoma symbolami na tym kolu, kołu liturgicznym pod ołtarzem. Bo wtedy dzieci, które regularnie, co miesiąc wokół tego koła liturgicznego na spotkaniach się spotykały i tam odnajdywały się w którym są miejscu i przeżywały ten cały rok, one mają jakby taką, to jest, to jest kontynuacja, to jest, to jest ten moment, w którym teraz jesteśmy yy, zjednoczeni wszyscy. Dla bardzo wielu na, z nas te symbole mają bardzo wa- ważną rolę. Też drugim takim elementem, który dla mnie też był bardzo zawsze ważny i wiem, że dzieci bardzo to lubiły, dzieci, które prowadziły takie, takie księgi, czy też to w formie segregatorów, takie księgi przygotowań do komunii, w których wklejały różne rzeczy, które się działy w czasie spotkań, w którym wklejały na przykład listy od swoich najbliższych. Myśmy sugerowali, zawsze zachęcali, żeby rodzice poprosili chrzestnych czy dziadków. Słuchajcie, to jest taki ważny rok, przygotowujemy nasze dzieci. Jakbyście mogli, bo czasami trzeba podpowiedzieć zwyczajnie, napisać list do swojego dziecka.
Tak.
I, i nasza własna Helenka ma takie listy powklejane w tej księdze. To są bardzo ważne pamiątki. I te księgi właśnie tego roku przygotowań dzieci przynoszą i kładą pod ołtarzem. I one po prostu siedząc w tych ławkach, one widzą, to jest ta księga, to jest ten cały mój rok.
Mhm. Mhm.
No i No i potem jest ta uczta, ta radość wspólna razem.
Tak, a później wychodzimy przed kościół, jest tak jak, tak jak zawsze, jak zwykle.
Nieprawdopodobne.
Wszyscy się cieszą, rozmawiają ze sobą, prawda?
Ogromna radość.
I taka pełna...
Ogromna radość. Także rzeczywiście ani nie, tak myślę, że ani nikomu nie brakuje tych prezentów, ani i im bardziej postaramy się to wyciszyć i wcześniej.
Tak. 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 I co jest ciekawe, tak jakby z punktu widzenia, jak, jak, bo, bo ty, Ola, jesteś czasami w wirze tego wszystkiego, jak mamy tu w, u siebie komunię, to patrząc tak z boku i znając trochę tych rodzin, znajomych i przyjaciół, których tu często się przewijają, to y, można podkreślić, że, że to jest taki moment, kiedy ci na, na, zdarza się, no, nie, może nie zawsze jest taki happy end, ale nie, ja nie, widzia, nie, nie widziałem sytuacji, która nie byłaby happy endem. Nawet najbardziej nieprzekonani mówią wow. To, to jakby wow, nie, że to jest jakiś, że to jest jakiś fajerwerk, tylko faktycznie, że warte to było tego spokoju i tego typu przeży- tego przeżycia, taka uroczystość, bo, bo, bo też nie ma, bo też, Ola, co warto podkreślić, nie ma tych dziesiątków pożegnań, kwiatów, yy, aż, aż tak, znaczy kwiaty są, ale chodzi o to, że na przykład te ozdoby ołtarza nie są tak jakby, na, na tym się nie skupiamy aż tak mocno.
Hmm. Tak. Na naszą miarę, na ile możemy się zrzucić, tak?
Nie. Te, a jeżeli już są podziękowania, to te podziękowania są proste i żadnych wierszyków i bardziej od serca, lepsze jedno zdanie, które dziecko samo wypowie, czy rodzic, niż takie recytowanki.
Ile jesteśmy w stanie. No,
Jakby to wszystko chyba, prawda, Ola, jakby jest, dąży do tego, żeby to było takie bardzo jakby naturalne i ciepłe i z serca.
tak, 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 tak. O, na przykład, o, dodam jeszcze dwie rzeczy. Jedna, bo to, co ty mówisz, ta rola rodzica jaka jest ważna. My z ojcem Przemkiem mieliśmy bardzo mocne przekonanie zawsze, Marcin, pamiętasz, że czytania czytają rodzice. To nie są występy dzieci. W czasie komunii dziecko i tak już ma tyle przeżyć, że jeszcze dodatkowo dokładanie jemu y, czytania. A to nawet nie chodzi o to. Chodzi o to, że one mają, odbierają niesamowite świadectwo wiary. Rodzice czytają. Rodzice są, są tymi, na których ja patrzę.
Modlitwa wiernych. Tak.
Modlitwę wiernych często robiliśmy tak, że spontanicznie każda rodzinka jedną miała intencję dać i, i tak.
Tak, była bardzo często spontaniczna.
Ale to, to nie jest moment na żadne występy. Ja mam zdolnego synka i on teraz będzie śpiewał psalm.
Czy to, tak. On ma.
Nie, to rodzic zaśpiewa psalm. Al, tak. I jeszcze chcia, chciałam jeszcze dodać właśnie, że, że przeważnie mm, ta uroczystość pierwszej komunii jest takim bardzo mocnym życiem również w barankach, ale wiele osób mówi, że ta barankowa spowiedź, to co my kontynuujemy, my mamy teraz, jak, jak wspólnie rozwijamy baranki z rzeszą y, nowych ludzi prowadzących, to my ciągle stawiamy sobie, sobie pytanie, co dalej po barankach.
Starszy brat może, no.
I jednym z takich ważniejszych y, momentów kontynuacji y, baranków, przygotowań barankowych jest barankowa, my to tak nazywamy, barankowa spowiedź. Raz w miesiącu już w bardzo wielu miejscach w Polsce można przyjechać na spowiedź barankową. I tu chciałam to powiedzieć, że nasza Helenka, gdy w tym pierwszym roku ona przygotowań bra, przystępowała do komunii, jeszcze nie nazwaliśmy się barankami wtedy i my tak pięknie chcieliśmy, żeby tak powoli, tak spokojnie, tak podchodzić, tak jak opisałam.
Nasza Hela się wyrwała i za nią wyrwały się wszystkie inne dzieci i ja nie mogłam opanować, bo wszystkie dzieci chciały wszystkie już być do spowiedzi. I stąd ja już w kolejnych latach zawsze instruowałam rodziców wcześniej, że pamiętajcie, żeby trzymacie. Po prostu ona tak wybiła do spowiedzi, przeżycie spowiedzi. I potem y, była Komunia Święta w sobotę Helenki i pamiętam jej pytanie, czy już jutro w niedzielę mogę iść znowu do spowiedzi? Pamiętam, jak ojcu Przemkowi mówiliśmy. Po prostu, no kto z nas przeżywa tak spowiedź, że chce już iść do spowiedzi? I ta spowiedź barankowa, to nawet jak ktoś nie jest w barankach i słyszycie o takiej spowiedzi, to zachęcamy, zapraszamy, bo dla dzieci, dla nas jest mocna.
Ola, chciałem Ci podziękować za to namalowanie jeszcze raz tych, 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 tych dwóch dni albo tych dwóch wydarzeń, które są tak bliziutko siebie, to znaczy sakramentu pojednania i pierwszej komunii. No i mam nadzieję, że, że jakby ta rozmowa, a bardziej Twoja opowieść, yy, tak ubierze w taki plastyczny sposób to, to, o czym często rozmawiamy, o jakichś takich zasadach, procesach, w jaki sposób to robić i pomoże nam dotknąć tej istoty, a czasami jakby tak na spokojnie ją przeżyć.
Mhm. Mhm. I zapraszamy, bo jest teraz dokładnie czas, kiedy się kończy nasz barankowy rok.
Tak.
Na naszej stronie baranków jest spis nowo powstających grup, będzie ich pewnie też przeszło czterdzieści w różnych zakątkach Polski.
Tak.
Można tam wejść, można sobie poczytać troszkę o programie, kilka takich filmików króciutkich, pięknych jest nagranych i, i po prostu się zapisać do danej grupy.
Tak, tak. Fakt, że podcast może być wysłuchany także i w grudniu, prawda? Fakt, że go nagrywamy w maju.
Ale grupa barankowa może zacząć się nawet i w grudniu, czy w styczniu.
Tak, w grudniu, tak.
My zawsze mówimy, że nikt nie powiedział, że komunia musi być wiosną.
Tak.
Może być.
Tak, ale generalnie no, w maju, czerwcu jest najbardziej jakby i kończą się zapisy na nowe.
Kiedy się zawiązuje, to jest. Tak.
Także Ola, dziękuję za tą rozmowę. W ogóle zapraszamy do wysłuchiwania i czytania pozostałych treści związanych z barankami, bo mamy i podcasty, które po prostu mówią, jak po prostu one działają, rozmowy z rodzicami, którzy w tym biorą udział, a także tekstami, które są na ten temat pisane. I w podcastach, i na naszym portalu Edukacja Można Inaczej. Zapraszamy do korzystania z tego portalu.
Mhm.
Zapraszamy, no znowu, tak jak na początku, żebyście po wysłuchaniu naszego podcastu też tam oceniali, kliknęli, tam zareagowali jakoś, tak, tak.
<laughs> Się oceniałeś? To ma jakieś duże znaczenie, podobno. <laughs>
I to szerzą się wtedy wieść o dobrych rzeczach. Olu, bardzo Ci dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Ola Sawiccy.
I Marcin.